Jak co roku od trzydziestu ośmiu lat przedstawiciele Grupy Azoty Puławy udali się na pielgrzymkę ludzi pracy do Częstochowy. Tym razem ilość pielgrzymów była mocno ograniczona ze względu na pandemię. Przed ołtarz Czarnej Madonny zwieźliśmy podziękowania za doznane łaski i opiekę Matki Boskiej, ale też troski wszystkich pracowników naszej firmy. W uroczystościach uczestniczyli przedstawiciele władz państwowych, związkowych i rodzina błogosławionego księdza Jerzego Popiełuszki, który zapoczątkował pielgrzymki ludzi pracy, a dziś jest patronem N S Z Z Solidarność.
Wiadomości.
W dniu dwudziestego czwartego września dwa tysiące dwudziestego roku w spółce Remzap odbyło się cykliczne spotkanie zarządu z organizacjami związkowymi. Na wniosek naszej organizacji, jednocześnie biorąc pod uwagę wysoki okres remontowy i szeroki portfel zamówień nie tylko na terenie Grupy Azoty Puławy S A, ale także na terenie całego kraju, udało się wypracować porozumienie o dodatkowym wynagrodzeniu pracowników w postaci premii w wysokości czterdziestu pięciu procent za miesiąc sierpień. Zostanie ono wypłacone do dnia trzydziestego września. Jak już informowaliśmy w naszym programie, że tak dobra realizacja zleceń i poszukiwanie zamówień przez zarząd spółki spowodowała chęć rozmów ze związkami zawodowymi o regulacjach płacowych, które rozpoczną się w najbliższym czasie.
Wiadomości.
czterdzieści lat temu w lipcu bohaterowie pracujący w zakładach azotowych Puławy mieli odwagę upomnieć się nie tylko o swoje prawa, ale też o wolność dla całego narodu. Tak najpierw na Lubelszczyźnie i w Puławach, a później na Wybrzeżu i w Gdańsku narodziła się Solidarność, ruch społeczny, który odmienił oblicze świata, doprowadzając do upadku komunizmu. N S Z Z Solidarność przy Grupie Azoty Puławy zaprasza wszystkich pracowników, a w szczególności członków i sympatyków związku na mszę świętą za pracowników Grupy Azoty Puławy, związkowców N S Z Z Solidarność i bohaterów protestów robotniczych z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku. Msza odbędzie się w kościele pod wezwaniem świętego brata Alberta w dniu dwudziestego siódmego września o godzinie dwunastej.
Wiadomości.
Komisja Międzyzakładowa informuje, że dalej obowiązuje porozumienie z firmą Play, która przygotowała specjalną ofertę dla członków naszego związku i ich rodzin. Każdy pracownik może zakupić karty SIM po preferencyjnych stawkach. Jedna karta SIM, która zawiera nielimitowane rozmowy do wszystkich sieci stacjonarnych i komórkowych, nielimitowane S M S-y, M M S-y w Polsce, dziesięć gigabajtów internetu co miesiąc, jeden gigabajt internetu w Unii Europejskiej oraz bezpłatne rozmowy w roamingu. W atrakcyjnej cenie dwunastu złotych dwudziestu dziewięciu groszy. Wszystkie osoby zainteresowane zapraszamy do naszego biura.
Wiadomości.
Komisja Międzyzakładowa informuje, że premia za drugi kwartał, zgodnie z naszym regulaminem w wysokości piętnastu procent zostanie wypłacona pracownikom naszej spółki do dnia dziesiątego października.